Pokazany obraz, który widzi ten obraz w całości, widzi go potem we fragmencie. Mało tego, trzyma się jakiejś kolorystyki, trzyma się jakiegoś położenia farby, uderzenia pędzlem i tak dalej. Czyli sposobem malowania, sposobem gładzenia farby, no i sposobem też dobierania kolorystyki. Niekoniecznie wszystkie dzieci mają, nie wiem, emocjonalnie to zakodowane, czy jakoś wypracowane już takie spojrzenie na kolorystykę, że dobieranie kolorów jest oczywiste, że wiadomo, co z czym mieszać, że wiadomo, co się jeszcze w tym wieku, wiadomo, co się chce uzyskać, jakie kolory położyć, żeby uzyskać ten efekt. Czy to mają być kolory kontrastowe, czy takie monochromatyczne, czy trzymać się jakiejś określonej gamy kolorystycznej. A tutaj właśnie bardzo dobrze widać na tych na przykład zielonych pejzażach, na tym morskim pejzażu, że dziecko już nie poszukuje jakichś zbędnych kolorów, zbędnych elementów, tylko trzyma się tej kolorystyki, przez co ten obraz dziecka, bo to już jest, tam jest tylko mały fragment wycięty z jakiegoś zdjęcia czy z kopii jakiegoś obrazu. Czyli to widać, że to dziecko zrobiło naprawdę wysmakowaną pracę. Są też prace, które właściwie opierały się na twarzy zabranej z jakiegoś obrazu, ale całość kompozycji, którą dziecko stworzyło, tworzy zupełnie inny obraz, inny wymiar pracy i one czasami są w konwencji zupełnie współczesnej, a czasami zostają takie przeniesione w jakąś scenerię teatralną. Ale tu już sobie też dzieci same dobierały i kolorystykę, i właściwie same komponowały dalszą część do tego obrazu. Pracowaliśmy też trochę na początku roku z grafiką.
Ale trochę mniej, ponieważ my tutaj nie mamy jako takiego warsztatu graficznego i dla mnie nie zawsze jest możliwe, że ja pójdę gdzieś do jakiejś pracowni graficznej i wydrukuję to wszystko. I w ubiegłym roku robiliśmy więcej grafik, więc w tym roku sobie odpuściłam, bo też nie mogę tak korzystać z tych cudzych pracowni. Robiliśmy piękne prace nocy Van Gogha, trochę z kolażem, trochę pastelą tłustą. Uważam, że jest to trochę odejście od takiej super rzeczywistości, takiej rzeczywistości natury, którą my znamy i jeszcze takiej sztampy, którą powielamy, że niebo ma być czarne albo granatowe, a gwiazda to ma być gwiazda, ma mieć ramiona. To proszę bardzo, można zrobić taki rozbłysk piękny. I tutaj też zrobiliśmy te piękne prace, aczkolwiek nie wszystkie dzieci miały cierpliwość, żeby to <laughs> skończyć. No więc jeszcze tak, myślę, że robiliśmy w tym roku sporo rzeczy takich kolażowych. To są prace, te duże, to są prace inspirowane takim afrykańskim artystą Amo Abebe. Człowiek zrobił wielką karierę na zachodzie głównie. On to robi w takich ogromnych formatach, takich powiedzmy 2 metry na 3 metry albo coś takiego, do wielkich willi. Często one są mocno kontrastowe, ale ma taką zasadę, że wszystkie obrazy ma głównie jak gdyby ich kompozycja i główny jakiś taki zamysł jest pobrany z Młodej Polski, może nie tyle z Młodej Polski, co z wiedeńskiej secesji, z wiedeńskiej secesji. A więc tam są Klimty, tam jest Schiele i wiele innych artystów. Natomiast on wszystkie prace robi na tej samej zasadzie, co myśmy zrobili, czyli gładkie tło i I po prostu wycięte z tapety ubrania, czy jakieś elementy, czy na przykład jak leży kobieta na plaży, to ma kostium i kocyk w jakieś pieski. I on to tworzy zupełnie z drukowanej tapety albo z papieru drukowanego. Niektóre są eleganckie papiery, niektóre mniej eleganckie, ale wszystkie się świetnie sprzedają. <laughs> No więc spróbowaliśmy coś takiego. To też jest wprowadzenie w obraz jakiegoś minimalizmu, bo tam już samo dziecko w zasadzie nie tworzy jakiejś przestrzeni, nie tworzy w obrazie jakiegoś tła. Jest to na zasadzie wyboru drukowanego papieru czy jakiejś tapety i jakiegoś koloru, z czego komponuje się całość. Jeszcze jest taka rzecz, na którą ja namawiałam dzieci, żeby na przykład wykonać twarz czy skórę, wykonać ją w innym świetle niż światło słoneczne, dzienne, czyli taką jak mamy karnację, powiedzmy brzoskwiniową, kremową czy jakąś. Wiadomo, że jak idziemy do dyskoteki, to mamy światła różowe, zielone, niebieskie, czerwone i tak samo mamy twarze w takich kolorach. No, są tacy artyści, którzy malują takie współczesne obrazy. Zresztą my będziemy mogli zobaczyć tutaj na obrazach Andy'ego Warhola, który robił Marilyn Monroe w różnej kolorystyce. No tu już mniej widać. <laughs> Na ekranie jest lepiej widać, bo są i niebieskie twarze, i takie fioletowe trochę. Tam na ekranie wszystkie one są przebielone. Ale też mamy i makijaże takie ostre i tak dalej. Więc na to namawiałam dzieci, żeby się pobawiły po prostu światłem i skórą. Ale to nam jeszcze nie wyszło. Nie jestem zdziwiona, bo robię z dużo starszymi dziećmi takie różne eksperymenty i trudno jest, żeby dzieci w wieku rozwojowym, czyli takiej adolescencji, kiedy one wchodzą w ten okres takiej takiego krytycyzmu sztuki, ale też i realizmu wielkiego. To w tym okresie też trudniej jest dużo zmienić. W Domu Kultury na Beskidzkiej udało mi się to u jednej dziewczynki, którą ja jej tylko powiedziałam ogólnie, o co chodzi. Wyszła piękna niebiesko-granatowa postać. No i także jest, tak jest. W tym roku, no pod koniec roku robiliśmy też piękne ptaki, które wzięły udział w takiej paradzie czy zlocie ptaków w Parku Duchackim. Konkursów to raczej w tym roku było mało. Jakoś ciągle nam jest trudno zebrać <laughs> oświadczenia. Zanim te oświadczenia będą, to jedni przyniosą, a inni nie przyniosą i potem nam jakoś ten termin umyka, różnie to jest. A to odkąd to nieszczęsne RODO weszło, to jest z tym problem wielki. Niektóre konkursy, jak się okazuje, są takie, na które też nie wysyłam, bo w oświadczeniach to oni wymagają, uważam, zbyt dużo danych rodziców albo dziecka, także wydaje mi się, że kiedyś było prościej i było bezpieczniej, a dzisiaj nie jest bezpiecznie. No i tak, niemniej wzięliśmy udział w konkursie na szopki i było kilka nagród. Cóż jeszcze? Wysłaliśmy pracę do Japonii, ale bez rezultatów niestety. A uważam, że wysłaliśmy przepiękne grafiki w tym roku i prace malarskie. Nie wiem, co się podziało, bo ja dostałam na przykład na maila, że jak wysłałam, to na drugi dzień dostałam maila, że prace doszły, więc na pewno w Polsce doszły, a gdzie dalej, to nie <laughs> wiem. I tak. Więc tyle takich osiągnięć w tym roku. Chciałabym serdecznie dzieciom podziękować dyplomami. Czyli w tej chwili rozdam dzieciom dyplomy, a za chwilę jeszcze zaproszę dzieci do takiej zabawy plastycznej, która będzie się opierała na sztuce właściwie Pop-artu, czyli popularnej sztuce, którą teraz tworzą wszyscy, wszyscy są odbiorcami, wszyscy ją mogą posiadać i tak dalej, i tak dalej. Ale to za chwilę. Ja poproszę Kingę Ślebodzińską. Bardzo proszę, gratuluję. Amelię Boczoj. Barbarę Zielińską. Bardzo proszę, gratuluję, gratuluję. Okej. Zuzię Wojtan. Bardzo proszę. Ninę Solarz. Okej, dobrze. Proszę Lilę Solares. Adama Siemińskiego. Adaś, bardzo proszę, gratuluję. Klarę Siemińską. Dziękuję. Kingę Serwatkę. Helenę Malik. Ewę Malik.
Przepraszam panią, czy mogę dla Ewy Malik i Heleny Malik? Bo to są moje koleżanki z klasy.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Piotr Kulpa. Bardzo proszę. Natalia Kulpa. Gratuluję. Kazimierz Kobylański. Bardzo proszę. Gratuluję. Proszę Julcię Harasymowską. To jedna z najmłodszych artystek. Gratuluję. Oliwię Bojko. Kamilę Bojko. Maksym Zołotko. Gabriela Szopa. Franciszek Serwatka. Laura Niedźwiedź. Nie ma. Lila Marszałek.
Bardzo proszę, dla ciebie, gratuluję. Karolinka Jarzębska. Liliana Dukan-Montan. Proszę. Jan Jezioro. Bardzo proszę, gratuluję. I Nikola Stach. Nikola Stach. I przepraszam bardzo, Wiktoria.
Wiktoria.
To się nam Zapodziało.
Zapodziało.
A pustego już nie mamy.
A pustego już nie mamy.
Będziecie mieć wspólne.
A nie, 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 wydrukujemy, wydrukujemy. Może się uda jeszcze na jutro wydrukować. Ja bardzo przepraszam, ale przeszukałam wszystko, co mogłam. I
Nie ma żadnego problemu.